To my! Chodź! Tam, gdzie jest problem, uspokójcie chłopaki przyjęciem. Tam, gdzie jest problem, uspokójcie przyjęciem. Tak, chłopaki, plac jest pomarańczowych kapeluszy. Raz, gramy, tak, brawo, już się ustawią, graj, graj, muszą odebrać piłkę. Graj, tak, hop, tam gdzie możesz graj, tam gdzie trzeba poprowadzić, prowadź. Wasza decyzja na boisku jest najważniejsza, nikt. Brawo, brawo. Już jest, już ten, nie, już jest wyjście, już jest wyjście. Świetnie, hop, uciekaj już, dobrze.
Jest.
Hop, i gramy, uciekaj ko koniu. Uciekaj od razu w inną miejsce, tak, dobrze. I już jest pracuj, pracuj, hop, pracuj, pracuj, tak, tak. Brawo,
I stój.
Wszystko jest takie. Brawo. Gramy, gramy, gramy. Hop. Głowa do góry, świetnie, hop, hop. Dobrze, i głowa.